Kucie bruzd na przewody czy skomplikowane układy to już przeszłość. Jest rozwiązanie. System F and Wave, czyli prosta automatyka do domu czy mieszkania. Pojedynczy przekaźnik bistabilny, ściemniacz oświetlenia, sterownik L E D ów, sterownik rolet, podwójny przekaźnik bistabilny, gama pilotów i nadajników, czteroprzyciskowe, dziesięcioprzyciskowe. Jak zapewnia producent, jest to łatwy w montażu i niezwykle prosty w obsłudze system bezprzewodowego sterowania urządzeniami codziennego użytku. Pozwala na zdalne sterowanie oświetleniem, płynną regulację jasności oświetlenia, sterowanie roletami, żaluzjami, markizami, bramami wjazdowymi i garażowymi oraz innymi urządzeniami w domu przy wykorzystaniu pilotów, istniejących przycisków naściennych oraz nadajników pod przyciski. Mamy tu pełną gamę odbiorników i nadajników. Nadajniki w postaci pilotów, przycisków naściennych oraz nadajników do montażu w puszce. Dzisiaj zaprezentuję przekaźnik bistabilny. Do czego użyjemy takiego przekaźnika? Przekaźnik bistabilny pozwoli nam załączać oświetlenie i wyłączać z kilku miejsc. Zastąpi popularne układy łączników schodowych i krzyżowych. Wykorzystamy pilota, wykorzystamy łącznik, przycisk naścienny, aby można było załączać i wyłączać oświetlenie z kilku punktów. Instrukcja obsługi takiego urządzenia zawiera opis systemu, sposób parowania, sposób łączenia, rozparowywania, cechy tego urządzenia.
Przekaźnik do montażu na szynę D I N, czyli do umiejscowienia go w rozdzielnicy. Jest to odpowiednik pojedynczego modułu, pojedynczego bezpiecznika. Sposób montażu tak jak każdego bezpiecznika, czyli zaciskamy i już łącznik jest zamocowany w rozdzielnicy. A to jego odpowiednik, przekaźnik bistabilny do montażu w puszce. Puszki, które będziemy używać do montażu, do, do umiejscowienia takiego przekaźnika, powinny być raczej głębokie, aby te przewody nie były mocno upchane. Sterowanie radiowe jest bardzo wygodne. Każdy odbiornik jest jednocześnie retransmiterem, czyli zwiększa się zasięg sterowania. Oznaczenie na takim przekaźniku, wszystko szczegółowo, jasno. Instrukcja, tak jak poprzednio, zawiera opis systemu i wszystko, co instalator powinien wiedzieć. Myślę, że każda osoba powinna poradzić sobie z łączeniem, z przyłączeniem takiego przekaźnika do obwodu elektrycznego. Oczywiście, że jeżeli nie czujemy się na siłach, wezwijmy elektryka. Z takim odbiornikiem możemy powiązać do ośmiu nadajników i możemy wykorzystać także sterowanie lokalne, czyli jeżeli użyjemy dowolnego przycisku monostabilnego, czyli takiego dzwonkowego, to będziemy mogli sterować nim w miejscu jego zainstalowania.
Przekaźnik mieści się z powodzeniem w puszce F I sześćdziesiąt. Kolejnym urządzeniem jest przycisk ścienny jednoklawiszowy. Współpracuje oczywiście z odbiornikami. Możliwość sterowania dowolną ilością odbiorników, czyli możemy do tego jednego łącznika ściennego przypisać więcej odbiorników. Jak to zrobić, dowiemy się w następnych filmach. Montaż nie wymaga oczywiście puszki. Taki klawisz, taki, taki łącznik możemy umieścić w dowolnym miejscu. Nawet możemy go przylepić na szybę, na ścianę, na meble, gdziekolwiek. A wszystko dopełni pilot. Pilot zdalnego sterowania. dziesięć przycisków. Współpraca z odbiornikami zdalnego sterowania, F and Wave oczywiście. Możliwość sterowania dowolną ilością odbiorników. Funkcjonalność włącz, wyłącz z przełącznikiem bistabilnym. Funkcjonalność podnieść, podnieś, opuść roletę z odbiornikami do rolet. Funkcjonalność ściemnij, rozjaśnij światło z odbiornikami ściemniaczami. Pokazany jest sposób parowania, rozparowywania i cechy tego urządzenia. Pilot jest zgrabny, lekki. Z tymi wszystkimi urządzeniami zapoznamy się szczegółowo przy okazji wykonywania instalacji z wykorzystaniem tych wszystkich modułów, pilotów i odbiorników. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki o systemie F and Wave.